Witam. Tym razem nie z nad wody, nie z wędką, tylko ze swojego podwórka. Od jakiegoś czasu nie mogłem wyjeżdżać na ryby, byłem bardzo zajęty, no i jeszcze w dalszym ciągu jestem zajęty i pewne sprawy osobiste. No więc yy, yy, nie będzie, nie było, nie będzie na razie jakichś yy, filmów z nad wody, chociaż mam nadzieję, że, nadzieję, że już wkrótce pojadę, wrócę nad wodę. No ale w tej chwili yy, wykorzystuję to, że jestem w domu, no i będę chciał uwędzić po prostu yy, kilka węgorzy, które wcześniej złowiłem. No, mam cztery węgorze do uwędzenia. Yy, wszystkie mniej więcej takie tej samej wielkości. Yy, osiemdziesiąt centymetrów. O! Takie sztuki. osiemdziesiąt centymetrów długości i kilogram, troszeczkę ponad kilogram wagi po, już po oczyszczeniu. No, będę chciał to wędzić. W tej chwili będę przygotowywał y, solankę do tych y, ryb, do tych węgorzy. Myślę, że y, trzy litry solanki wystarczy. No nie będzie to tylko sama sól z wodą. Będzie to również y, trochę innych przypraw dodanych. No i tym razem będę chciał dodać, wiadomo, dziesięć procent soli na trzy litry wody, więc to jest trzydzieści deko soli. Duża łyżka stołowa cukru.
Parę skruszonych listków laurowych, łyżka oreganu, łyżka sojowego sosu słodkiego, sweet soja sauce, łyżeczka mała y, ostrego y, chili paste, pasty y, ostrej z chili, y, zmielonej, łyżeczka zmielonego y, kminku, łyżeczka ziela angielskiego, również zmielonego, łyżeczka pieprzu zmielonego, no i tu jeszcze łyżeczka e, kolendry, też zmielonej. E, te wszystkie przyprawy dam do małej ilości wody i zagrzeję tą wodę po to, żeby e, więcej aromatu wyciągnęło, żeby był jakiś aromat. O, zapomniałem. Oprócz tego, oprócz tego dodam jeszcze łyżkę e, miodu pszczelego. No i dodam to tą niedużej ilości wody, zagrzeję, niech to przejdzie tym, ta woda tą, tym aromatem. I później wleję tą wodę do trzech litrów zimnej wody. No i zaleję tym wszystkim całą tą solanką y, moje cztery węgorze. Postają, postoją tak w tej solance przez minimum dwadzieścia cztery godziny. A później y, przez kilka godzin będę osuszał, osuszę te węgorze i później zacznę je wędzić. No ciekawy jestem, jak to wędzenie wyjdzie. E, już dosyć dawno nie wędziłem. No, prawie rok czasu, jak nie wędziłem żadnych ryb. No ale mam nadzieję, że y, uda mi się jakoś to tym razem też uwędzić i będą smaczne. Y, no to tak, na razie takie przygotowania. Biorę się za solankę i zaleję te węgorze. Węgorz już w zalewie. Za chwilę przycisnę go jeszcze tutaj talerzem, żeby troszeczkę był głębiej, bo wypłynął trochę na wierzch. No i pójdzie do lodówki na dwadzieścia cztery godziny. Minimum. Przygotowując się do wędzenia tych węgorzy, yy, miałem początkowo pewien dylemat, w czym je uwędzić. Mam tutaj za sobą, widać, taką szafę, w której lata, lata temu wędziłem wędliny różnego rodzaju i również węgorze. No ale nie używałem już tego od nie wiem ilu lat, także w tej chwili urzędują tam tylko <laughs> pająki i nie wiem co tam jeszcze. Tak, że tutaj raczej nie będę wędził.
Same wędzenie byłoby ok, w porządku w tej szafie, gdyby można było utrzymać temperaturę. Niestety temperatura tutaj była trudna do utrzymania. Skakała z jednej komory do drugiej, raz było w jednej cieplej, w drugiej chłodniej i odwrotnie. No, cała ta szafa jest podłączona rurą do paleniska, w którym paliłem drewnem, no i w ten sposób wędziłem. No, jak powiedziałem, od wielu lat już tego nie używałem. Tam właśnie w tym kociołku jest palenisko, no i rura, która idzie bezpośrednio tam pod ziemią właściwie, idzie do mojej szafki. No a w szafce, co tam w szafce w tej chwili urzęduje? Teraz zobaczymy. Ha, tak jak powiedziałem, urzędują tylko pająki. <laughs> Trzeba byłoby to wszystko oczyszczać, gdybym chciał wędzić.
Mam również drugą wędzarnię, taką beczułkę, którą już nieraz widzieliście, której wędziłem. No i w niej podobna sytuacja. Po pierwsze, węgorze są trochę za długie, więc musiałbym je zwijać w jakąś kiełbaskę, w jakiś rogalik. No nie rogalik, no nie wiem, obwarzanek, nie wiem co.
Jest w niej wskaźnik temperatury, jaka występuje wewnątrz podczas wędzenia, ale niestety nie ma możliwości ustawiania tej temperatury. Po prostu temperatura jest regulowana przez dodawanie drewienek lub wiórek. No i czasami ta temperatura skacze, raz wyżej, raz niżej. Trudno jest ją kontrolować.
Zacząłem więc szukać coś innego, jakąś inną wędzarkę, którą mógłbym używać i która byłaby może bardziej nadawała się do e, wędzenia i do kontroli temperatury. No jest bardzo trudno znaleźć coś w Australii, dlatego że e, mało kto wędzi tutaj cokolwiek. E, można, no, można, właściwie są wędzarnie jakieś przemysłowe i jakieś biznesy kupują za ileś tam tysięcy, duże wędzarnie, ale małych takich domowych wędzarni, wędzarenek nie można nigdzie dostać. No i w końcu znalazłem jedną, na którą się skusiłem i kupiłem, no ale jeszcze jej nie wypróbowałem, będę chciał wypróbować i nie jestem w dalszym ciągu przekonany, że to będzie dobry wybór, no ale nic innego nie mam, więc jest co jest, będę z tego korzystał może, jeżeli będzie się jakoś tam sprawowała.
Jest to wędzarnia firmy Pit Boss, nie za duża, no ale większych nie mogłem znaleźć. Jest ogrzewana, opalana drewnianymi pellets.
które wsypuje się z tyłu do takiego pojemnika dużego. O, to jest taki duży pojemnik na te właśnie małe e, kawałeczki pearls. E, można dostać właśnie to paliwo w sklepach, ale dosyć drogo. osiem kilo chyba za trzydzieści parę dolarów. Kilka tylko różnych rodzajów do wyboru, o różnych zapachach i różnych, różnego drewna. Jest tutaj regulacja temperatury, można ustawiać, ale wszystko to polega, też troszeczkę nie pasuje mi, bo wszystko to polega na, na tym, ile paliwa y, jest w środku. Y, jest taka y, tutaj komora spalania, w której się spala y, to paliwo. No i tam przepychane wchodzi ono taką ślimacznicą, takim wałem, ślimacznica taka, która wpycha ze zbiornika z tego z tyłu paliwa, paliwo do środka. I w zależności od tego, ile, jaka temperatura jest ustawiona, bo można ustawiać od sześćdziesięciu, nawet nie, od czterdziestu stopni do dwustu czterech stopni temperaturę, ale wszystko to zależy od tego, jak ustawimy na niską temperaturę, więc ta ślimacznica pracuje powoli i daje mniej paliwa, więc temperatura jest niższa, ale jednocześnie więcej dymu powstaje. Jak podwyższamy temperaturę na większą, ślimacznica zaczyna działać szybciej, no i wpycha więcej paliwa, temperatura idzie większa w górę, no i jednocześnie mniej dymu. No więc trzeba się nauczyć to obsługiwać, nie wiem, jak będzie to pracowało. No i jednocześnie jest tak, że jak zabraknie paliwa tam z tyłu w tym pojemniku i nic tutaj nie, nie wsypuje się, to automatycznie wygasa się ogień, bo nie ma tutaj grzałki żadnej elektrycznej, jest tylko taki zapalnik, pręt, który rozgrzewa się do czerwoności i jak nie ma paliwa, to on za chwilę wygasa i już temperatura zaczyna spadać i <laughs> jest po prostu temperatura może w granicach sześćdziesięciu, może, może nawet mniej. Więc trudno jest do regulowania. No, ja myślałem, że to będzie jakaś grzałka w środku, która będzie, którą można będzie używać bez dymu, bez paliwa, która będzie podgrzewała całość, jeżeli będę chciał, ale niestety nic takiego nie ma. Cały czas musi być włączone wędzenie i cały czas musi się wędzić. Raz można uregulować, że będzie więcej dymu, może mniej dymu, ale ciągle musi się spalać tutaj paliwo. Kolejna sprawa, Nie ma za dużo miejsca znowu w tym. Maksymalnie od góry, gdybym powiesił węgorze, do tej misy jest tylko około sześćdziesiąt centymetrów. Moje węgorze, węgorze mają osiemdziesiąt, więc będę musiał je tak samo jakoś zawijać. No i w ten sposób tutaj wędzić. No to tyle o moim nowym nabytku. I za dwa dni przystąpię do wędzenia i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Minęło prawie trzydzieści godzin. No i w tej chwili już moje węgorze wiszą, obsuszają się. Będą tak wisiały przez całą noc. I jutro, jutro z samego rana zabiorę się za ich wędzenie. No i w końcu nadszedł czas wędzenia. Węgorz już wisi w wędzarni. Za chwilę nasypię paliwa, peletów do zbiornika z tyłu, do pojemnika i podłączę wędzarnię do prądu. Na początek będę wędził samym dymem na najniższej temperaturze, może przez godzinę, a później będę podnosił temperaturę. No zobaczę, jak to będzie dalej. Myślę, że może kolejne trzy godziny będzie w temperaturze sześćdziesiąt, sześćdziesiąt parę stopni. A na koniec, nie wiem jak długo, może z pół godziny, jeszcze podniosę większą temperaturę. No i nie wiem, jaki będzie efekt, ale sprawdzę po, w sumie po czterech godzinach, czterech i pół godzinach. Myślę, że węgorz powinien być dobry. Moje węgorze musiałem zwinąć w połowie, bo inaczej by się nie zmieściły. No ale fajnie wiszą. Myślę, że mogą być tak w ten sposób wędzone. Do jednej tuszki węgorza podłączyłem termometr, który będzie pokazywał, jaka jest temperatura w mięsie węgorzu. Tutaj, tutaj jest podłączony na zewnątrz i powinien wskazywać wewnętrzną e, temperaturę węgorza. Mam taki wór e, peletów wędzownicz-, wędzowniczych do wędzenia. O, takie. E, o zapachu. O, co tutaj jest? To jest mieszanka mesquite, nie wiem co to jest, mesquite, jakieś drzewo, i oak, czyli dąb. Mieszanka dwóch różnych drzew. Teraz to nasypię do pojemnika.
Tyle na początek, ale będę później obserwował. Jak będzie brakowało, to będę dosypywał. E, tutaj z boku jest takie szklane okienko. Można obserwować, ile tego paliwa jest wewnątrz. No, słabo widać, ale można tam patrzeć. Ewentualnie otworzyć sobie i zobaczyć z góry, czy jeszcze paliwo jest, czy nie ma. Ustawiłem na, na razie na najniższym poziomie temperaturę. No i zaczynamy. No, nic się nie dzieje. Nie wiem, gdzie tu nacisnąć. Coś się nie chce załączyć. Okej. No, maszyna już pracuje. Słychać. Wentylator się włączył. Wiatrak. No i patrzymy, co się dzieje. Na razie pokazuje, że załączył się również zapłon. Ale czy już idzie drewienko do środka? Chyba nie. Chyba trzeba włączyć jeszcze ślimacznicę. No zobaczymy, jak to pracuje. No jest to moja pierwsza próba. <laughs> Nie wiem, czy robię wszystko dobrze, czy nie. No ale ma-, miejmy nadzieję, że będzie ok, że będzie dobrze. Pojawił się już pierwszy dymek. Pomału zaczyna się tutaj jakiś proces yy, wędzenia. Już dym idzie z kominka, więc jest nadzieja, że może się to wszystko uwędzi. <laughs> Tak jakbym sobie tego życzył. Temperatura wewnętrzna jak na razie jeszcze niska, trzydzieści sześć stopni.
No ale idzie w górę pomaleńku, więc y, mam nadzieję, że uda mi się to uwędzić odpowiednio. Z biegiem czasu będę podnosił temperaturę, ale na razie przez godzinę będę trzymał właśnie w takiej niższej temperaturze, tylko po to, żeby węgorze się ładnie obsuszyły jeszcze wewnątrz i obwędziły. Minęło już trzy i pół godziny. Godzinę wędziłem w bardzo niskiej temperaturze, czterdzieści stopni. Dwie i pół godziny w, w temperaturze sześćdziesiąt pięć stopni. No i węgorz, węgorze wyglądają już ładnie, złocisty kolorek dostały. Myślę, że jeszcze może z pół godziny zostawię w tej temperaturze, a później podniosę na pół godziny do wyższej temperatury, żeby uzyskać jeszcze odpowiednią temperaturę w mięsie wewnątrz węgorza. Wędzenie zakończone. No i tak wyglądają moje węgorze po uwędzeniu. Mam nadzieję, że będą dobre. Patrzyłem patyczkiem, wykałaczką. W środku wyglądają, że są mięciutkie i soczyste. Zostawię je jeszcze tak w zamkniętej wędzarni przez jakiś czas. Niech tutaj dochodzą i niech stygną. No a jutro y, może spróbuję, jak one będą smakowały. No nie tylko może spróbuję, tylko na pewno spróbuję. E, może nawet dzisiaj jeszcze wieczorem. Węgorz już wyjęty z wędzarki. Jeszcze trochę ciepławy. To nic, że zwinięty na pół, ale czy tak, czy tak, czy byłby długi, czy jest zwinięty na pół, smak powinien być taki sam. A to już porcyjka na talerzyku do spróbowania. Za chwilę ściągnę skórkę i zobaczymy, jaki on będzie. No, trochę taki różowawy w środku, ale, ale chyba nie jest surowy. Nie jest tłuściutki, po prostu kolor taki zachował. Zaraz go spróbuję. A to już bez skórki, ociekający tłuszczem. No i zaraz zobaczymy. Weźmiemy pierwszy kęs i zobaczymy, jaki smak.
Mm. Super. Mięciutki, soczysty, tłuściutki. Po prostu rozpływa się w ustach. Bardzo, bardzo dobry. No, widzę, że ta moja wędzarnia jakoś się spisała. Ech. Następnym razem będę próbował robić może jakieś wędliny i zobaczymy, jak to będzie wyglądało z wędlinami. No i jeszcze może nieraz będę wędził jakieś ryby. Czy to będą karpie, czy to będą inne ryby. Ale wydaje mi się, że można w tej wędzarni jednak wędzić. Ok, jeszcze kawałek. Ale pyszne. Wow. Pyszne mięsko. Mm. Mm. Coś niesamowitego. Ale super. Szczególnie jak jest jeszcze lekko ciepły. No naprawdę, naprawdę super. Następne, ten, te węgorze były dosyć grube, dosyć spore. No więc y, wędziłem je w sumie y, ponad cztery godziny. Ale y, gdy będę miał jakieś trochę mniejsze węgorze, to będę wędził trochę krócej. No i myślę, że też będą dobre, ale te udały się. Naprawdę się udały. Okej, no fajnie, fajnie, że mam jakąś tam nową wędzarnię, którą, którą mogę używać. Mm. Jeszcze raz. Dosłownie, ale naprawdę udane. Okej. Życzę wszystkim y, w przyszłości złowienia, uwędzenia i zjedzenia smacznego węgorza. Oczywiście tym, którzy lubią węgorze, bo ci, którzy nie lubią, bo są tacy, to więc y, oczywiście raczej nie będą chcieli tego spróbować, ale ci, co lubią węgorze, naprawdę super. Do zobaczenia następnym razem, być może znowu gdzieś z nad wody. I popatrzcie, wyczyściłem węgorza aż do samej kostki grzbietowej. Mm. Bardzo, bardzo fajne. Jeszcze raz e, życzę smacznego wszystkim, którzy będą w przyszłości jedli fajnie uwędzonego węgorza.